Więc w Biblii jest napisane, że Pan usiądzie po prawicy Boga, co oznacza, że uzyska siłę Boga i spłynie na białej chmurze. Spłynie do ludzi. I teraz, co to znaczy ta figura? To znaczy, że nasz mózg będzie w stanie przetłumaczyć te impulsy z wyższej, e, z wyższej e, inteligencji na język człowieka. E,
Pardon.
I teraz tak, w człowieku jest takiego, coś takiego w atomie, co się nazywa biofoton. Biofoton e, e, działa w, w wielkościach subatomowych. Niemniej on tworzy pole magnetyczne, które ma wpływ na ciało ludzkie, na fizyczne ciało. I teraz ten biofoton,
Excuseer. Excuseer, excuseer, dames en heren.
biofoton jest, ma zapisaną w sobie informację genetyczną człowieka, jego genotyp.
Excuseer.
I istnieje coś takiego jak wędrówka transpozonu, czyli jakby taki foton, który wędruje z pola energii o wyższej energii do niższej.
Ja, ik vind dus dat dit echt niet... Ja, dan zwijg, dan zwijg ik liever.
Excuseer, echt. Dames en heren, excuseer. Excuseer. Uh, ook de mensen thuis, mijn excuses hiervoor.